Cześć. Pewnie zapytacie, o co chodzi z tym uchwytem. No więc sami zobaczcie, jak było na moim biurku, a teraz zobaczcie, jak jest. Więc przyznajcie, chyba jest różnica. I zastanawiałem się, co z tym zrobić, jakieś maskownice, może rzepy, żeby to posegregować i stwierdziłem, że chyba najprościej będzie w końcu zamontować coś, co już posłuży na dłuższe lata. Łącznie z tym, że laptopa miałem na pudełeczkach, żeby był wyżej, żebym nie musiał zginać głowy patrząc na ten monitor, a jednak często na niego zerkałem, mimo że to tylko monitor pomocniczy, ale jednak musi być dla mnie wyżej, inaczej mnie boli kręgosłup. Więc padło na takie rozwiązanie, skusiłem się kupić używkę na OLX-ie i myślę, że to był strzał w dziesiątkę. W tej chwili pokorzystałem sobie już z tego i jestem mega zadowolony. Najpierw założyłem tam mój stary monitor, no i docelowo wiedziałem, że będę wymieniał na inny, więc nie minęło dużo czasu, może z tydzień albo dwa i zaopatrzyłem się w inny monitor, też używkę. Łącznie całość mnie kosztowała poniżej 250 zł, żeby zrobić modernizację na tym biurku i jestem bardzo zadowolony. A teraz możecie zobaczyć, jak to zrobić, jak działa taki uchwyt. Może nie każdy wie. Myślę, że nie każdy wie, że w ogóle takie uchwyty istnieją, więc zobaczcie sobie, jak można zorganizować kable na biurku. No więc tak, jak to działa? Tu z tyłu powinna być śrubka. Ok. I teraz potrzebujemy odpiąć ten monitor. Dobra. Ten monitor niestety ma takie utrudnienie. Łatwiej będzie go wykręcić niż ściągnąć na tej mikroszynie. O, poszło. I tu niestety mam taki rancik, który blokuje swobodne ściąganie tego. I teraz o co chodzi? Większość monitorów, ale niestety nie wszystkie, mają z tyłu jakiś standard mocowania. On się chyba nazywa VESA. I są w dwóch wymiarach te standardy. Chyba 85 na 85 i 100 na 100, ale mogę się mylić. Ogólnie możecie sobie sprawdzić, czy wasz monitor ma w ogóle jakieś dziurki z tyłu, bo są monitory, które mają nóżkę, która przechodzi bezpośrednio do monitora i nic więcej nie ma.
A ja sobie teraz kupiłem używany monitor. Specjalnie wybierałem taki, który będzie miał małą ramkę z przodu, żeby to nie był taki monitor starego typu, żeby był energooszczędny i że właśnie miał to mocowanie, które jest mi tu potrzebne. I teraz idę po niego. Ok, mamy go. I teraz tak. Ten monitor w przeciwieństwie do tamtego ma nóżkę oddzielnie montowaną. Tamten miał nóżkę, która była właśnie w te otwory montowana, a ten monitor ma oddzielnie nóżkę, a otwory ma oddzielnie, więc trzeba będzie tu dopasować też odpowiednio śruby na odpowiednią głębokość, ale widzę, że on tutaj jest chyba bardzo głęboko, więc nie powinno być problemu. Kwestia tylko odczepienia tej nóżki. Dobra. Tego możemy się pozbyć. I teraz to musi przyjść w odpowiednią stronę. O, popatrzcie, śrubki, które dostałem do ramienia. To prawdopodobnie przychodzą te większe. O nie, te mniejsze. Tak. I producent jeszcze przewidział to, że może być mniejszy albo większy gwint. Więc bardzo fajnie. Można jeszcze delikatnie to skorygować, ale nie ma to większego sensu, bo później na ramieniu będziemy mogli skorygować sobie, jak monitor wisi po prostu. Ja myślę, że im równiej będzie tu, tym łatwiej będzie później też. Więc z tym nie będzie problemu. On po prostu sobie wraca, żeby zawisnąć. I damy mu śrubkę tutaj. Dobra. Teraz tylko jeszcze, czy wysokość jest? Ok. Tak, jest to, dla mnie jest ta wysokość w porządku. Myślę, że mogę zająć się za podłączanie kabli. I tak, prąd zostanie ten sam.
Ok. Prąd jest ten sam i tylko wymiana jeszcze kabla od samego monitora do laptopa. Tutaj trzeba podmienić go na HDMI. Dobra. Chyba starczy. No i dobra, i tym prostym sposobem zostaje mi jeden luźny kabelek. Gdybym chciał zabrać ze sobą zasilacz od laptopa, to żebym go tutaj nie miał przypiętego. Więc ten kabelek jest luźny, cała reszta jest ukryta po prostu w ramieniu. Wszystkie kabelki ładnie idą sobie. Nie potrzeba żadnych patchcordów, nie potrzeba żadnych trytek. Świetna sprawa. I teraz tylko dopasowanie, gdzie to ma być. Wydaje mi się, że jak po prostu włączę to, to jeszcze dopchnę sobie w odpowiednich kierunkach, ale mniej więcej to będzie coś takiego. Nie tyle, trochę zabawy było, ale myślę, że porządek na biurku, który teraz będzie utrzymany, jest na wysokim poziomie, a nie takie okablowanie, które sprawia, że jak się siada, to od razu wygląda jak bajzel. A to wiadomo, że jak już jest trochę nabałaganione, to łatwiej człowiekowi jest dorzucić coś, żeby stał się większy bałagan, więc teraz będzie przynajmniej ładnie, przejrzyście Będzie tak zwany clean desk. Ok, na co zwrócić uwagę, kupując takie ramię? Po pierwsze, zastanówcie się, jakiej grubości macie biurko, ponieważ uchwyt musi Wam pasować. Po drugie, zastanówcie się, co chcecie. Czy chcecie mieć laptopa, czy dwa monitory. U mnie nie ma problemu, można ściągnąć podstawkę od laptopa i jest takie same mocowanie, na którym można zamocować drugi monitor. Po trzecie, ważne, żeby właśnie ramię miał jakikolwiek system, który będzie prowadził Wasze kable, żeby rzeczywiście to uporządkować. I chyba jedna z ważniejszych rzeczy, zastanówcie się, czy będziecie kiedykolwiek ruszać waszymi monitorami albo waszym laptopem w jakimkolwiek kierunku, ponieważ u mnie bardzo łatwo można przyciągnąć do siebie i oddalić monitor, ale żeby podnieść go wyżej albo niżej, potrzeba rozkręcić z tyłu śrubkę, więc jeśli planujecie zmieniać pozycję często siedząc przy komputerze, no to wtedy warto też się zastanowić nad ramieniem, które będzie można swobodnie poruszać w górę i w dół, a nie tylko do siebie i od siebie. W moim wypadku ja wiem, że już raz ustawiona kombinacja pozostanie tak prawdopodobnie w nieskończoność, aż będę znowu wymieniał monitor. Myślę, że za jakieś 150 zł na promce możecie to wyrwać. Ostatnio też widziałem taką promkę, więc poszukajcie. Na Allegro też widziałem różne modele. Tylko patrzcie, co Wam sprzedają, żebyście się nie wpakowali w jakieś ramię, które jest sztywne i nie ma możliwości odginania w żaden sposób. Natomiast jeśli chodzi o organizację kabli, jestem bardzo zadowolony i to rozwiązanie ze mną zostaje. A ja jeszcze bonusowo pokażę Wam, jak było to zamontowane wcześniej z tym monitorem, który tutaj zawiesiłem na samym początku. Nóżka jest trochę dziwna, ale od razu widać, o co chodzi. Tu są dwa uchwyty, na które zawieszę monitor i później dokręcę to śrubkami. Czasem jest tak, że po prostu cały ten element jest ściągany i mocowany do jakiegoś tam czpienia. Natomiast tu to będzie łatwa sprawa. O. I tak naprawdę tylko te cztery śrubki i gotowe. Więc to było bajecznie proste. Mam nadzieję, że Wam się też uda z Waszymi monitorami.